Koń się pokazuje do gry w trójkącie lub ósemka i dziesiątka również, tak? Każdy do gry, nie uciekamy, nie boimy się grania. Chłopaki, jeszcze jedna ważna sprawa. Zawodnika mamy na plecach, ma być ten ruch do piłki. No dzisiejszy mecz, zaczęliśmy inaugurację ligi z przeciwnikiem w Dom Lipusz. Mecz, jak widać po warunkach, bardzo trudny. Po pierwszej połowie 2-0 dla nas. Można powiedzieć, że z przewagą, lekką na naszą stronę. W drugiej połowie już lepiej, założenia taktyczne zostały zrealizowane. Mecz zakończył się wynikiem 6-0. Wszyscy są zdrowi, uśmiechnięci. Zaczynamy ligę w dobrych nastrojach. No plany przede wszystkim rozwój indywidualny zawodników, żeby pchali do przodu swoje umiejętności, a także zespołowo, żeby gra wyglądała coraz lepiej, ale głównie nacisk indywidualny, żeby z tych chłopaków w przyszłości klub, jak i drużyny miały pociechę, a co z tego wyjdzie, jak liga się ułoży, to zobaczymy w przyszłym czasie.